Dzień dobry, nazywam się Irena Bieguńska. Jestem założycielką My Poland, sklepu z najpiękniejszymi produktami polskiego rękodzieła. Spotykając się osobiście z twórcami, zachwyciłam się ich sztuką. Uważam, że warto ją zobaczyć. Stąd powstał pomysł nakręcenia kilku krótkich filmów prezentujących warsztaty ich pracy. Często jest to jedyna okazja, żeby zobaczyć na własne oczy, jak mistrzowie ginących już um, zawodów, ginących dyscyplin rękodzieła pracują.